Szok i niedowierzanie. Jasnowidz Jackowski przepowiada zamach, śmierć Donalda Trumpa. Nieprawdopodobna wizja, przepowiednia jasnowidza Jackowskiego, jasnowidza z Człuchowa. Co takiego się wydarzy? O tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Kliknij także w dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie także na mojego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go. Link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. Chcę od razu powiedzieć, że ja przedstawiam wizję przepowiedni jasnowidza Jackowskiego. To nie oznacza, że komuś życzę śmierci, absolutnie nie. Życzę każdemu zdrowia, żeby żył jak najdłużej. Natomiast jasnowidz Jackowski ostatnio przedstawił szokującą wizję przepowiedni jasnowidza, jasno, znaczy przepowiednię dotyczącą Donalda Trumpa. I ta przepowiednia mówi o tym, że Donald Trump zwycięży najbliższe wybory, jeśli chodzi o, to, jeśli chodzi o wybory prezydenckie w Stanach Zjednoczonych. Tak, chyba że jakaś inna siła wpłynie na Trumpa i nie dożyje do tych wyborów prezydenckich, czyli można tu mówić praktycznie o zamachu na, na, na Donaldzie Trumpie. Nieprawdopodobna wizja przepowiednia jasnowidza Jackowskiego, czyli nie umarłby ze względów jakby takich biologicznych, że na przykład przyszłaby mu jakaś choroba, tylko umarłby na skutek jakiegoś zdarzenia, jakiegoś zamachu, tak, czy zostałby otruty, czy w jakiś po prostu, czy to byłby zamach, tak, to już jest inna sprawa. W każdym razie to nie byłaby praktycznie jego śmierć naturalna, tylko byłoby to spowodowane czynnikiem zewnętrznym. No wiadomo, to nie musi być takie spektakularne jak sytuacja Kennedy'ego. Dzisiaj prezydenci są lepiej zabezpieczeni, tak, jeśli chodzi o kwestie bezpieczeństwa, zdrowia i tak dalej. Natomiast no, może mógłby zostać na przykład otruty. No i tutaj jasnowidz Jackowski na przykład mówi o takiej sytuacji, że jeżeli żadne czynniki zewnętrzne nie wpłyną na Trumpa, to Trump powinien zwyciężyć te wybory prezydenckie i wygrać te wybory, które będą mieć miejsce w listopadzie dwa tysiące dwudziestego roku. Natomiast jasnowidz Jackowski też mówi o takiej rzeczy, że jeszcze praktycznie przed tym, jak zachorował Donald Trump na koronawirusa, to Trump umieścił na swoich mediach społecznościowych, a dokładnie na Facebooku, informację, że tak naprawdę, no tutaj nie będę dokładnie cytował, ale ona mniej więcej brzmiała w ten sposób, że ma wielu tak naprawdę bardzo bogatych i wpływowych przeciwników na świecie, którzy są przeciwni temu, co on właśnie teraz to robi, ale nigdy nie, nie będzie lepszego czasu jak teraz na to, żeby właśnie dokonał te zmiany, które mają miejsce na świecie. Tak mniej więcej brzmiała po prostu wypowiedź tego Trumpa. Później ta wypowiedź bardzo szybko znikła. I jeszcze w tej wypowiedzi ona brzmiała w ten sposób, że nie zdziwcie się, jak w, w niedługim czasie zniknę na chwilę, tak? No i później ta wypowiedź znikła praktycznie z tych mediów społecznościowych, chociaż Trump jest znany z tego, że po prostu no, czasami szybciej po prostu powie niż pomyśli. No i potem się okazało co, że rzeczywiście Trump trafił do szpitala na dwa czy też trzy dni, rzekomo miał chorować na koronawirusa. Tak to przynajmniej po prostu przedstawiało media, taka jest narracja. Ciężko jest mi powiedzieć, czy to jest prawda, czy też nie. No nie chcę tutaj też tworzyć teorii spiskowych, tak? Nie jestem lekarzem prezydenta Stanów Zjednoczonych. Z drugiej strony ma kontakt z różnymi ludźmi, tak, z otoczenia, którzy no, mogą zachorować na koronawirusa. To nie jest nic szczególnego. To, że jest prezydentem Stanów Zjednoczonych, to nie oznacza, że nie uniknie koronawirusa, tak, to, że go zabezpieczają ludzie, żeby tak dalej, to nie oznacza, że nie, za, z, nie zachoruje na koronawirusa. Aczkolwiek w całej chorobie i, i koronawirusie Donalda Trumpa jest wiele tak naprawdę znaków zapytania. Pierwsza sprawa to jest taka, że trafił do szpitala na tylko na dwa dni, czy na trzy dni. Później praktycznie wyszedł z tego szpitala. Ja rozumiem, że w przypadku właśnie prezydenta może trafić do szpitala, tak, no bo oni chcą mieć wszystko pod kontrolą, że jakby coś się stało, pogorszyłoby się nagle jego stan zdrowia, no to rozumiem, tak, że to jest jakby specy-, specjalna praktycznie taka droga, e, specyficzna sytuacja, tak, pewnie zwykły Kowalski musiałby się zacząć dusić, żeby trafić do szpitala, a w przypadku prezydenta to zupełnie inaczej wygląda. No ale był tylko tam dwa dni, czy trzy dni, to jest jakby jedna sprawa. Potem wyszedł, jak sam mówi, tak, no to chce jak najszybciej wrócić do swoich obowiązków, do kampanii prezydenckiej, no ale jego wyjście towarzyszyło praktycznie tutaj cała taka ceremonia, jak z Hollywoodu film, tak pokazane, było jak wraca do Białego Domu, stoi praktycznie później na balkonie, zdejmuje tą maseczkę, tak pokazuje pięść zaciśniętą do ludzi, tak, jestem jednym z was, pokonamy koronawirusa, zobaczcie, ja dałem radę i tak dalej. Wszystko zostało praktycznie wyreżyserowane. Jasnowidz Jackowski mówi, że jeśli chodzi o kampanie prezydenckie, to tylko po praktycznie ten pobyt w szpitalu dał mu tylko dodatkowe punkty, tak, procentowe, jeśli chodzi o poparcie, bo społeczeństwo właśnie utożsamiło się z nim, tak, że Trump jest taki jak my, on nie jest tam w Białym Domu, nie jest odklejony od rzeczywistości, jest tak samo, po prostu choruje jak my, tak samo trafił do szpitala, chociaż wiadomo, że tak nie jest, tak, no wiadomo, że Trump jest w zupełnie innej sytuacji niż miliony Amerykanów, no ale rzeczywiście to zostało wszystko praktycznie później pokazane, tak, w telewizji, e, nagrane tak, że Trump wychodzi z tego szpitala, jakby był bohaterem, jakby przeszedł jakby dwa tygodnie pod respiratorem i tak dalej, a przecież podczas tego pobytu nic się z nim praktycznie nie działo, tak? To dlaczego trafił do szpitala, skoro po prostu jego stan nie był aż tak ciężki? Kolejna sprawa jest taka, że przecież w Białym Domu na pewno są oddziały, na pewno są po prostu gabinety, gdzie jest cały praktycznie pokój pomieszczony, e, pomieszczenia medyczne, tak, respiratory i tak dalej, taki sprzęt na pewno jest. Więc moim zdaniem nie musiał opuszczać Białego Domu na rzecz szpitala, bo nie było tam nic takiego w szpitalu, co nie, mo- nie można było, nie miałby po prostu w Białym Domu. To jest jakby jedna sprawa. Kolejna sprawa to jest taka, że jemu podano tam jakieś leki nowej generacji, które nie zostały jeszcze praktycznie tam oficjalnie jakby zatwierdzone i tak dalej. No to skoro jego stan nie był aż tak ciężki, podano mu takie leki, to czemu to miało służyć, tak? To co, to jest reklama praktycznie tego, tej firmy, tego koncernu, który sprzedaje te specyfiki, także Trump to przyjmuje, zobaczcie, jest silny i zdrowy. No nie wiem, dziwna tak naprawdę dla mnie sprawa, bo rozumiem, że trafiłby do szpitala, yy, oni chcieliby mieć go po prostu pod ręką, jakby się coś działo, to żeby mieć sprzęt cały po prostu medyczny i tak dalej, chociaż tak jak mówię, ten sprzęt po prostu jest też w Białym Domu. Kolejna sprawa to jest taka, że nie został zachowany praktycznie ten okres e, kilku dni praktycznie po tym, jak wyszedł z e, choroby. Znaczy, to była krótka informacja. Trump jest zakażony, trafia do szpitala, a następnie po dwóch, trzech dniach wychodzi i wraca do pracy. A gdzie jest kwarantanna po wyjściu, praktycznie po wyzdrowieniu? Nawet jeżeli u człowieka stwierdzą koronawirusa, on wyjdzie z tego, tak, może być bezobjawowy albo delikatnie przejdzie koronawirusa, to jeszcze lekarze sugerują, żeby przez dziesięć dni, tak mówią po prostu wirusolodzy, był w domu i ewentualnie nie zarażał po prostu kolejne osoby, żeby wykonać jeszcze dwa czy trzy testy oficjalnie po prostu ostatecznie potwierdzający, że nie ma tego koronawirusa i żeby potencjalnie nie zarażał. Zwłaszcza że Trump ma kontakt z mnóstwem potencjalnych ludzi, tak? No to nie jest kwestia zwykłego Kowalskiego, który po stwierdzeniu, że już nie ma koronawirusa, tak, może pójść tam gdzieś po prostu jakąś drobną rzecz po prostu do sklepu, tak? Trump spotyka się każdego dnia z dziesiątkami osób, więc to jest ogromne zagrożenie. Kolejna sprawa to jest sprawa tego typu, że praktycznie Trump trafił do szpitala i jak trafił do szpitala, to pokazywano go, nagrywał stamtąd też po prostu filmy przy stole, tak, bez krawatu, świetnie się po prostu czuł. To dlaczego właśnie miał trafić do szpitala, skoro nagrania w tym szpitalu pokazywał, że wszystko z nim jest okej? No, jeżeli to jest po prostu pod kątem kampanii prezydenckiej, to będzie po prostu to fatalna sprawa, będzie to mega afera, kłamstwo. Jeżeli to wypłynie kiedyś na światło dzienne, no to będzie po prostu przekreślony Trump, tak, ludzie go znienawidzą w Stanach Zjednoczonych, a to może się wydać tak, jeżeli to będzie kłamstwo, na, na przykład inny prezydent wygra, Biden czy inny. Kolejna sprawa, jeśli chodzi o Trumpa, to po prostu, że tutaj mówiło się o tym, że także małżonka jego została zakażona, ale ona delikatnie przechodzi, tak, w żadnej praktycznie informacji, wzmianki o tym, że właśnie jego żona wygrała z koronawirusem. Zresztą on jak wychodził ze szpitala, to praktycznie jego żony przy nim nie było, tak, u boku, tylko on sam, jak taki hero, bohater, tak, pokazuje ten Terminator, ja sobie poradziłem, przeprowadzę teraz Amerykę przez ten ciężki czas. No ale okej. No i tutaj właśnie Jasnowidz Jackowski mówi wprost, że jeżeli nie dojdzie do zamachu, nic takiego się nie wydarzy, jakieś czynniki zewnętrzne, no to Trump praktycznie będzie żył. Może to rzeczywiście mieć związek z tym, co właśnie Trump pisał na swoim Facebooku, a więc z tym, że po prostu ma tutaj bardzo bogatych, wpływowych wrogów na świecie. No ale nie oszukujmy się, tak, zawsze po prostu prezydent Stanów Zjednoczonych, czy byłby to Trump, czy będzie to Bush, Obama i tak dalej, zawsze będzie mieć po prostu wrogów, no bo taka jest jakby pozycja geopolityczna Stanów Zjednoczonych, tak samo jak po prostu przywódca Rosji, no to jest naturalna kolej rzeczy, to jest oczywista praktycznie sprawa. Pytanie jest, czy rzeczywiście po prostu sytuacja już była tak niebezpieczna, że Trump na przykład musiał się schować na kilka dni po to, żeby uchronić swoje zdrowie czy też bezpieczeństwo. No to już jest jakby inna sprawa, tak? Czy rzeczywiście tutaj się schronił przed wrogami, czy rzeczywiście po prostu był chory na koronawirusa. No narracja, tak, jest taka, że po prostu miał koronawirusa, więc tego się praktycznie tutaj trzymajmy. Natomiast rzeczywiście tak to diagnozuje i tak to właśnie przepowiada tutaj jasnowidz Jackowski, jeśli chodzi o przyszłość Trumpa, ona może się po prostu tak tutaj zakończyć. Znaczy, ja nie, nie mówię, że to musiałoby dojść do jakiegoś spektakularnego zamachu, tak, bo na przykład tutaj to może nie te czasy, żeby taki zamach miał miejsce, chociaż na pewno niektórym grupom terrorystycznym na tym zależało, tak, natomiast wiadomo, że Stany Zjednoczone mają na pieńku z wieloma państwami, chociażby z Iranem, tak, no to ta kwestia, że Iran wpisał Stany Zjednoczone jako państwo terrorystyczne według Iranu, tak to prawnie zostało przyjęte. I tutaj kwestia praktycznie, że no Stany Zjednoczone wiadomo są wrogiem numer jeden i tutaj Donald Trump, więc rzeczywiście na przykład dla niektórych krajów to byłoby na rękę, ale może być inna sytuacja, może to być na, śmierć na skutek właśnie jakiegoś ataku serca, zatrucia, tak, czy po prostu jakichś innych chorób. No teraz mieliśmy przykład po prostu tego tutaj prawnika, youtubera, działacza po prostu praktycznie politycznego z Rosji, tego Aleksieja, już nie pamiętam, przedstawiałem jego historię który właśnie trafił do szpitala w Berlinie i przez miesiąc czasu wychodził z tego, jak został otruty, tak, no to nie było po prostu w ogóle cienia wątpliwości, jeśli chodzi o jego, jego po prostu stan zdrowia, że został otruty. Zresztą wcześniej były też takie przypadki, tak, przypadek właśnie byłego agenta K G B, który potem przeszedł na stronę brytyjską, który później został praktycznie otruty i zmarł w Wielkiej Brytanii. Także historia po prostu pokazuje, że rzeczywiście to ma mieć miejsce. Zobaczymy rzeczywiście, jak to się dalej po prostu potoczy. Chociaż trzeba powiedzieć wprost, tak, no nie ma co oszukiwać, że Trump też po prostu może zostać zakażony koronawirusem, to jest oczywista sprawa. Natomiast jak będzie jego sytuacja wyglądała, to zobaczymy, jak to się właśnie zakończy. No były takie wizje, były takie przepowiednie, które mówiły o tym, że Trump będzie ostatnim prezydentem Stanów Zjednoczonych, że po czarnoskórym prezydencie Stanów Zjednoczonych, że czarnoskóry prezydent Stanów Zjednoczonych będzie przedostatnim prezydentem Stanów Zjednoczonych. Tak, w, w sensie może po prostu rzeczywiście nastąpi jakiś zamach, może nie mówię, że zmieni się praktycznie tutaj system jakby prawny, czy jeśli chodzi o tak system wybierania prezydenta, ale że nastąpi jakaś kluczowa rzecz po prostu w Stanach Zjednoczonych. Zobaczymy. To wszystko na dzisiaj. Dzięki za oglądanie. Pozdrawiam, zostawcie suba, trzymajcie się. Cześć!